Kiedy zacząłem omijać złych ludzi, zawistnych, to okazało się, że przyciągałem do siebie tylko tych fajnych, tych bez pretensji do talentu, tych, którzy nie zazdroszczą, nie żyją zawiścią, z których nie wylewa się żółć, z którym można bezpretensjonalnie spotkać się i na każdy temat porozmawiać, nawet o polityce, sporcie czy religii, które są teoretycznie tematami niewskazanymi, a co najmniej niemile widzianymi, bo prowadzą bardzo często do takiej e, różnicy zdań, że może się z tego wywiązać niezły mm, galimatias. Więc, yy, więc generalnie od tego czasu poświęcam swój czas ludziom, którzy są tego warci.
To sito jest duże, które trzymasz w ręku i musiałeś użyć jakiejś takiej selekcji, czy to jakoś tak spontanicznie wyszło?
Całe życie to trwało przecież. Ja mam pięćdziesiąt trzy lata. Ile masz, Maciuś, lat?
czterdzieści siedem.
Okej. No teoretycznie niewielka różnica, no ale powiedzmy sobie szczerze, do pewnych rzeczy dochodzisz za długo.